Pompuj rap. Jakbym przegrał ten konkurs, to byłoby chujowo. I
Nie byłbym sobą i nie win nikogo. Ten przemyt to owoc drzewa, dobrze przemyślane słowo. Dobry beat i riff rosną obok, no to mamy hit bez kitu. No bo to ten tytuł, co go będziesz w kółko grał i chuj w to, że mówisz chuj w to. Man, blau, drabiny na mury, karabiny na bark, strzał. Grabimy z natury, odbieramy im blask. Z reguły na bank trafimy, bo potrafimy tak grać. O, blau, drabiny na mury, karabiny na bark, strzał. Grabimy z natury, odbieramy im blask. Z reguły na bank trafimy, bo potrafimy tak grać. Niesie to wiec arteriami miasta, niesie go gdzie charakter i pasja, kasa i kasta. Gwiazda ma haslać na literach, ich masa i miazga, co brzmi jak ten styl teraz. Bad One, niesie to wiec arteriami miasta, niesie go gdzie charakter i pasja, kasa i kasta. Gwiazda ma haslać na riffach, ich takich masa i miazga, co brzmi jak ten styl teraz.